Siema, siema, witam was w nowym odcinku na moim kanale, a dzisiaj chciałem was poinformować o tym, że robię nowy konkurs. A dzisiaj nie będzie takiego zwykłego konkursu na jakiś hajs czy coś w ten deseń, a dzisiaj będzie konkurs na broń z Standoff 2. Mianowicie dzisiaj mamy 100 tych coinsów G, za które możemy kupić tutaj skrzyneczkę Furious Case lub inne skrzynki. Ja sobie zobaczę, sprawdź. Można tutaj różne itemki wygrać. Są jakieś 4 najgorsze, 3 jakieś tam. Tutaj mamy na przykład jeszcze też inną skrzyneczkę. Myślę, że dzisiaj otworzymy sobie tą najlepszą, tylko ja sobie tak popatrzę przy okazji, jakie tu są itemki w innych skrzynkach. Ja bym chciał dzisiaj jakąś kosę na przykład wygrać. Jeżeli wygramy kosę, no to oczywiście ona leci do Was. Nieważne co wygramy, leci do Was. Miejmy nadzieję, że wygramy naprawdę coś super, hiper fajnego, byłoby naprawdę spoko. No i tyle, no i zaczynamy, tak? Dzisiaj kupimy sobie tą Furious Case. No i mamy te 100 dolców. Fajnie, bo jakby mi się to nie zepsuło, dlatego że te 100 dolców kosztowały mnie, już wam mówię ile? 100 dolców kosztują 2 euro, czyli około 8 zł. Więc fajnie, bo jakby się nie zjebał odcinek, więc szybko otwieramy. No i nagroda leci do jakiegoś widza, więc jeżeli chcesz wziąć udział, zostaw łapeczkę w górę, subika, no i komentarz, biorę udział. Ja wylosuję po prostu jedną osobę, która dostanie tą kosę. No i zaczynamy. Uwaga, uwaga. Otwieramy, otwórz i lecimy. Kurde, koło kosy, koło karambitu przeleciał, Dobra. Też się cieszę, bo jest epicka, ale no nie jest to jakiś super hiper, bo jak widzimy, jest to druga epicka broń i prawie nam przeleciał koło tej kosy. Ta kosa jest taka przecudowna, taka piękna, no po prostu wow, super. No ale cóż, dostaliście tą oto broń, jest to Famas Bill Epic, to jest skin na tutaj tą broń, więc wygraliście ją. Piszcie oczywiście w komentarzu, biorę udział, zostawcie łapeczkę w górę, subika, wszystko jest sprawdzane. No i wygracie właśnie takiego oto skina. Na razie, cześć i pa. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. <laughs> Jeżeli będę miał hajs, no to może się ogarnie jakiś taki odcinek. No i na razie.